To Zbigniew Matyjaszczyk, Wieczorek poetycki. Znowu wiersze z dwa tysiące drugiego roku, jak to było poprzednio. Troszkę będzie o takiej jakby codzienności. Chociaż ja wiem, czy mojej nie do końca, zobaczymy zaraz. Pierwszy wiersz ma tytuł trochę dziwny. Dojenie krów. Dojenie krów jest moją codziennością. Dlatego nieustannie wystrzegam się groźnych rogów, uderzenia tępych kopyt i smagnięć brudnym ogonem. Mleko piję z radością, lecz zmoczone nim dłonie myję w wodzie bez mydła. Od niemowlęcia pochłaniałem smak matczynej miłości, budując z niego komórki ciała i umysłu. Z czasem zmieniłem menu. Piłem smak kobiety. Wtedy przestałem rosnąć, a zacząłem się rozwijać. Później przyssałem się do nowej krowy. Jej mleko przemieniało krew w alkoholową tęczę, mającą tylko kilka barw. Spragniony poszedłem na łąkę. Tam, wmieszany w stado, między wymionami szukałem lekarstwa dla oczu. Z dnia na dzień tęcza pozyskiwała nowe kolory. Dojenie krów jest moją codziennością. Codziennością dojenie krów. Kiedyś w życiu <laughs> doiłem krowę, będąc jeszcze dzieckiem. Dali mi, ale chyba nie mogłem nic udoić tego mleka. Ale piłem swego czasu takie świeże mleko. Z wiaderka ciepłe jeszcze tuż po dojeniu. Hmm. Teraz ludzie, młodzież już rzadko mają takie możliwości.
Od niemowlęcia pochłaniałem smak matczynej miłości, budując z niego komórki ciała i umysłu. Czym się karmisz, tym się stajesz. Jest takie przysłowie i, i ono dotyczy tego umysłu. Jeżeli pochłaniasz w siebie coś, myśli, które zakażają cię w pewien sposób, to zachorujesz na te myśli, <laughs> czyli można by powiedzieć, twoja dusza zachoruje w jakiś sposób. Zostanie nakarmiona złymi, dziwnymi, lękowymi wzorcami, no ale po co nam to? Przecież my możemy żyć pięknie i wspaniale i tutaj po to jesteśmy na tym świecie. Więc próbujesz wtedy dalej, no. Zmieniłem menu, piłem smak kobiety. Kobiety piją smak mężczyzny. Próbujemy się nawzajem. Zależy, co kto lubi i tak dalej. Stajemy się dorośli. Drugi etap naszego życia po dzieciństwie, młodość, dorosłość. Przy tej dorosłości to często się potem błądzi. I jest takie mleko, które zamienia krew w alkoholową tęczę. Ale jak napisałem później, ta tęcza ma tylko kilka barw. Więc to nie jest taka prawdziwa tęcza, to taka bardziej urojona tęcza i niepełna tęcza. Kiedy jesteś w takiej alkoholowej tęczy, to czujesz, że brakuje ci pewnych kolorów. No niby jest zielony, niebieski i czerwony, te podstawowe barwy, ale brakuje tego połączenia, tej płynności, gdzieś coś zanika. Wtedy szukasz, szukasz dalej, chcesz czegoś więcej jeszcze. Musisz po, z powrotem powrócić na łąkę, wmieszać się w stado między wymionami, pobyć w naturze, między trawami, pobyć w lesie, odnaleźć swoją harmonię, swoje prawdziwe ja. Wtedy kolory tęczy uzupełniają się. Widzisz więcej. Wtedy twoje dni są cudowne. Tak trzymaj. Blisko natury, blisko własnego serca. Ciesz się wszystkimi kolorami łąki, jaką jest życie.
Kontynuując codzienność. Mamy tu taki wiersz, który nosi tytuł Codziennie rano. Moja. Jesteś królową tego autobusu. Nie pan kierowca i nie konduktorzy. Nie postój na przystankach warkot konnej mocy, ale ty, jaśniejąca. Stoisz kołysana zakrętów falami, w nich sama jak żaglowiec. Wiatr się tobą bawi, włosów układaniem on jak ja ma w tobie wielkie zakochanie. Usiądź. I usiadłaś. Ja chętnie postoję obok twego miejsca i też spojrzę w stronę, gdzie żeś zapatrzona pochyliła głowę rankiem zamyślona. Musnąłem udami ręce twe ramiona, takiż obcy tobie, takiż teraz bliski, poddany na zabój, ciałem chętny wszystkim. Proszę, popatrz proszę na mnie. Zaraz ten przystanek, gdzie wysiądzie szybko obcy ci kochanek. Nieśmiały, niemowa skrytych uczuć. Na chwilę ożyły, gdy blisko, tak blisko, aż zaplótł się zapach najwspanialszej w świecie przystanął dziewczyny. Codziennie rano. Nie pamiętam, jak powstał ten wiersz. Tak jakbym jeździł autobusem gdzieś. Ale kurczę, nie bardzo kojarzę. osiemnaście lat minęło, bo to jest dwa tysiące drugi rok. Zupełnie nie pamiętam takiej akcji i tej kobiety. Może to był raz, może jechała fajna dziewczyna. Zawiesiłem oko, pomyślałem sobie coś. Z tego powstał wiersz. Mogło tak być. Ale codziennie rano jest. Hmm. Codziennie rano. Codziennie. Już mówiłem o tym, że liczy się właściwie tylko tu i teraz.
Mogłem się teraz poczuć tak, jakbym w tym autobusie. I ona usiadła, ja podszedłem, spojrzałem. Może nawet nie rzuciła na mnie okiem. Popatrzyłem tylko w to miejsce, gdzie ona. Jakiś wspólny rezonans był i tyle. Wysiadła. <laughs> Koniec. Właściwie koniec wiersza. Tutaj cała gra toczy się w wyobraźni autora. Każdy z nas jest autorem własnej wyobraźni. To taka zabawa. Można by tak, można by zobaczyć siebie, wyobrazić w jakiejś wersji wydarzeń. Można zobaczyć się na scenie. Można zobaczyć się na ślubnym kobiercu, jak ktoś jest kawalerem na przykład. Bo panną, panny często marzą o tym, żeby zobaczyć się na ślubnym kobiercu z ukochanym, no na przykład, tak mi się wydaje, no, tak, tak się mówi. Mamy różne wyobrażenia. W sporcie jakieś chcemy świetne wyniki osiągnąć. Stajemy na podium. Jest bosko. Okej. Okay. Jest i trzeci wiersz, który też mówi o tym tu i teraz, bo tu i teraz to jest dla nas postrzegalne jako taka chwila. I ten tytuł ma wier... <laughs> Ten wiersz ma tytuł Chwilko, motylko. Pij z kielicha chwilko. Kolorowy pył plemników kwiecich przyklej do nóg. Sobą żyj, dzień chwytaj. Zapylaj każdy nadchodzący świt. Zacznij od snu. Później nad uchem pieśni miłe snuj. A kiedy poznam co dorosłość, smak dzieciństwa zwróć na wolność. Chwilko. I znów motylko chwytaj dzień. Graweruj na skrzydłach obrazy pamięci, jakie każdy człowiek chciałby w sobie mieć. Chwilko, motylko, te nasze chwile są takie ulotne, ale to jest w nich wspaniałe, że są ulotne.
Gdybyśmy byli w cudownym pocałunku i ten pocałunek trwałby pięć lat, to chyba już by nie był taki cudowny. Cała cudowność jego polega na tym, że on jest krótkotrwały. Ma określoną ilość tak zwanego czasu. Czas to jest absolutną iluzją wymyśloną tylko tutaj dla tej nierzeczywistej rzeczywistości, czyli w iluzji, w której istniejemy. Ho, ho! Płyniemy dalej. Okej. Czas może być różny. Niby ten sekundnik zawsze chodzi jak zegar atomowy, odmierza tam z precyzją ten czas. Ale tak naprawdę czas dla nas jest różny. Czasami nam się dłuży, czasami mija zbyt szybko. Zależy od tego, co się dzieje wokół nas, a właściwie od tego, co jest w naszej głowie i co się dzieje w naszym sercu. W każdym razie możemy powiedzieć, że ulotność chwili jest każdemu człowiekowi przypisana. Na tym polega ludzkość, że odczuwamy tę chwilę. Chwytaj dzień, jak to mówię, carpe diem. Właśnie o to chodzi. Chwytaj każdy dzień, każdą chwilę. To znaczy, bądź tu i teraz. Bądź w tej chwili, w której jesteś. Chwytaj ją, dostrzegaj. Bo tylko ona się liczy. Ta chwila, w której teraz jesteś. Ta chwila się liczy, w której teraz słuchasz moich wierszy i słuchasz tego, co do ciebie mówię. Ona jest w tej chwili najistotniejsza. I tyle. I to jest cała historia człowieczeństwa. Ale graweruj na skrzydłach obrazy pamięci. Gdzieś tam to wszystko się zapisuje. Możesz sobie do tego wrócić, zamknąć oczy, pobyć znowu w tym czasie. Taka podróż w czasie i przestrzeni. Nie potrzebujemy pojazdów i kapsuł. Zamykamy oczy i możemy pobyć znów, poczuć ciepło ust, usłyszeć ten oddech, poczuć jego wilgoć. Hmm. Ty, tych przeżyć, które każdy człowiek chciałby w sobie mieć. Bycie w intymności jest piękne. Dlatego piszę o tym w swoich wierszach i trochę chcę tak jakby to odczarować. Bo tak się mówi o ludzkim ciele, że ono takie grzeszne i tak nie pójdziesz do nieba, nie pójdziesz. Za te twoje myśli, co w głowie już sobie pomyślałeś, tak, no to przekichane, ale może, ale możesz iść do spowiedzi. Tam ktoś zapuka, powie ci, no dziesięć razy zdrowaś Mario.
Rzuć na tacę. Zapłacisz, będzie załatwione. Ale przecież, kurczę, no przecież wszyscy wiemy, że to tak nie działa, no. To tak nie działa. Działa to, co masz w sercu. Utrzymaj czystość, utrzymuj jasność. Otwieraj serce. Wtedy wszystko do ciebie przyjdzie samo. Kimkolwiek jesteś. Jeśli się zamykasz, będziesz w zamknięciu. Jeśli zechcesz się otworzyć, wszystko będzie dla ciebie. Wszystko. A jeżeli zrezonujesz się z tym, co piękne, czyli będziesz myśleć o rzeczach pięknych, o rzeczach cudownych, to to, z czym rezonujesz, przyjdzie do ciebie. Zasadą prawa przyciągania. Hmm. Tak to działa. Przyciągaj do siebie cudowne rzeczy, cudownych ludzi i wspaniałe przeżycia. Tego ci życzę. I na teraz mówię ci bye.